Ojciec też w książce wspomina o wizerunku Czarnej Madonny, o Maryi. Jak rozmawialiśmy, bardzo mnie dotknęły słowa, jak ojciec powiedział, że człowiek wolny nie boi się ran. Czego możemy się uczyć od Matki Bożej, od tego, patrząc na ten wizerunek Czarnej Madonny, na jej twarzy są rany, widoczne bardzo. Czego od niej możemy się uczyć?
Twarz Czarnej Madonny jest metaforą, myślę, metaforą wolności. Mieliśmy takie światło, takie natchnienie w czasie rekolekcji poświęconych właśnie tematowi wolności na Jasnej Górze i zastanawialiśmy się nad tymi ranami. I to jest właśnie to, że człowiek wolny nie musi ukrywać swoich ran, nie musi kłamać, nie musi oszukiwać. I tak troszeczkę w przenośni mówiliśmy, że przecież Maria mogła sobie jak kobieta prawdziwa zrobić makijaż piękny, prawda? Jakiś wizerunek, już nie mówiąc o dzisiejszych tych wszystkich zabiegach upiększających, prawda? Jeżeli twarz rzeczywiście wyraża serce, wyraża człowieka, jego wnętrze, prawdę o nim, nie jest maską, prawda? To rzeczywiście to, że dany nam został taki wizerunek z otwartymi ranami, prawda? To jest jakaś droga pokazana, prawda? Że akceptacja, poznanie siebie, nieukrywanie. Tu nie chodzi o jakiś ekshibicjonizm, o to, żeby na prawo i lewo opowiadać o swoich bólach. Bywają takie właśnie, to jest oczywiście coś bardzo niedobrego, że ktoś zamiast pracować nad sobą, to biega i opowiada o swoich słabościach.
Wszystko mówi, tak.
To nie o to chodzi. O słabościach trzeba opowiedzieć Jezusowi, prawda? Ducha Świętego wezwać. Maria ta milcząca, milczy, ten obraz milczy, twarz jest taka milcząca bardzo, prawda? Natomiast te rany ofiaruje, ukazuje Jezusowi, prawda? I te rany są źródłem Ducha Świętego. Mówi ojciec Daniel Ansch, że każda nasza rana oddana Jezusowi jest źródłem Ducha Świętego, jest modlitwą. Być wolnym to móc nie kłamać, prawda? Trwać w prawdzie, tej prawdzie o sobie, o miłosierdziu Bożym. Ale te rany, metafora ran na obliczu Maryi, to jest taka sama jak metafora ran Chrystusa po zmartwychwstaniu, że przecież zmartwychwstały Jezus ukazywał się ze stygmatami, nawet właśnie pokazywał apostołom te rany, a Tomasza poprosił, czy spełnił jego jakby żądanie, prawda, że włóż tutaj rękę do boku, dotknij się moich ran.
Dotknąć mnie.
Czy te ostatnie słowa sprzed kilku dni papieża Franciszka o kanonizowanych Janie XXIII i Janie Pawle II, że to ludzie odważni, pełni Ducha Świętego, którzy nie bali się ran. Nie bali się ran współczesnego świata, nie bali się tych ran Chrystusowych, nie zgorszyli się, prawda? A my po prostu jesteśmy ludźmi zniewolonymi przez dyktat współczesnej kultury. To jest taka kultura właśnie wyestetyzowana sztucznie, fałszywie, kultura fałszu, właśnie sztucznego wizerunku, gdzie nie ma ran, gdzie nie ma cierpienia, gdzie udaje się, że wszystko jest takie idealne, takie piękne.
Idealny.
Piękni młodzi, stąd to zdziecinnienie, ta infantylizacja, prawda? I to właśnie udawanie, że jest pięknie. No i jakżeż Lekarz może pomóc pacjentowi, który nie chce się dać zbadać, nie chce pozwolić na postawienie dobrej diagnozy, tylko udaje, że jest dobrze, prawda? Bardzo często to spotykałem właśnie w kierownictwie duchowym czy w społeczeństwie, że ktoś właśnie mówi, że coś się z nim dzieje, ale nie chce powiedzieć, o co chodzi. Tak trudno jest dotrzeć. Są te mechanizmy, które nas, jak wyparcia, jakieś obrony, prawda? I dlatego potrzebujemy łaski właśnie. I to jest łaska, żeby być jak Maryja, żeby zaakceptować swoje rany i oddać je Jezusowi. Żeby mieć taką łaskę, jak Jezus właśnie zmartwychwstały, właśnie, że nie ukrywa tych stygmatów, nie ukrywa tych ran. Tak? To jest bardzo ważne właśnie, że to łaska wolności. Że to jest łaska.